Roadwarden to ilustrowane tekstowe RPG wzorujące się na takich klasykach jak Zork czy Hobbit i łączące w sobie elementy gier przygodowych, visual novel oraz komputerowych RPGów właśnie. W tym materiale przedstawię Wam 4 powody, dla których warto zagrać w ten tytuł. Roadwarden jest jak dobra książka, której nie chcesz odstawić nawet na chwilę i myślę, że to stwierdzenie doskonale podsumowuje fabułę w tej grze. Historia od początku jest wciągająca i zgrabnie opisana, przez co łatwiej jest zanurzyć się w świat tej gry. Z racji tego, że Roadwarden to gra tekstowa, w której nie uświadczymy jako takiego gameplayu, wszystko musi być doskonale opisane dla gracza. I tutaj oklaski dla twórcy, który zastosował wystarczającą ilość opisów sytuacji, świata, dialogów czy postaci, by doskonale zobrazować sobie, co dokładnie się teraz wydarza, a przy tym nie zanudzić gracza rozwlekłymi linijkami niepotrzebnego tekstu. Świat Roadwarden to mroczne fantasy pełne stworów, dzikiej zwierzyny, zombie oraz odizolowanych od cywilizowanego świata mieszkańców dziczy. Mimo tej nieprzyjaznej atmosfery, która ciągle towarzyszy nam podczas naszej przygody, świat gry wciąga oraz nie pozwala nawet na chwilę zgubić czujności, przez co intryguje jeszcze bardziej i popycha nas do przełamywania swojej strefy komfortu. Nigdy nie wiemy, na co natkniemy się, wybierając konkretną ścieżkę. Może napotkamy zwierzęta walczące o terytorium lub znajdziemy wioskę, w której nekromanci będą przeprowadzać dziwne obrządki. Może jednak karczmarz poprosi nas o zebranie jagód w zamian za jedzenie i trochę mydła, by wreszcie po kilku dniach zażyć kąpieli i poprawić aparycję, zwiększając swoją szansę w negocjacjach z kupcem. Każda lokacja w tej grze niesie za sobą nowe odkrycia, zadania czy specyficzną historię, dzięki czemu eksploracja jest tutaj tak przyjemna. Roadwarden to tekstowe RPG bazujące na wyborach gracza kształtujących rozgrywkę. I to te właśnie wybory powodują, że Roadwarden to godny polecenia tytuł. Poprzez wybory dialogowe oraz nasze podejście do napotkanych NPC-ów, gracz określa klasę swojej postaci, pochodzenie, filozofię, którą się kieruje, czy charakter naszego bohatera. Być może nasza postać jest ostrożna i nieufna wobec innych, przez co decydujemy się na bycie bardziej zdystansowanym lub na zastraszanie innych w wyborach dialogowych. Może podążamy ścieżką wiary wspólną z mieszkańcami wioski, co czyni nas bardziej przystępnymi dla niektórych ludzi, ale dystansuje nas od innych społeczności. Rodzaj wyboru, jaki mamy w kształtowaniu swojej postaci w Roadwarden, jest praktycznie nieograniczony i ma namacalny wpływ na naszą rozgrywkę. Roadwarden to zdecydowanie bardziej przystępna, nie tylko dla nowicjuszy, tekstowa gra RPG. Zacznijmy choćby od tego, że są tutaj 3 dostępne poziomy trudności, gdzie najłatwiejszy pozwala cieszyć się historią i nie posiada choćby limitu czasowego.
Rozgrywkę usprawnia również zaimplementowany w świetny sposób dziennik gracza. Owy dziennik automatycznie zapisuje wszystkie dostępne zadania, śledzi ich postęp, notuje słowa klucze, jak również zawiera pełną encyklopedię wszystkich poznanych lokacji, potworów czy postaci niezależnych. Gra posiada również widoczny ekwipunek, co zdecydowanie ułatwia śledzenie naszego stanu posiadania. Posiada również automapę pokazującą na bieżąco mapę poznanego regionu, czy choćby autozapis. Roadwarden to zdecydowanie gra warta polecenia i nie wahałbym się na waszym miejscu ani chwili. Zobaczcie na Steam, sięgnijcie po ten tytuł i dajcie mu szansę. Trzymajcie się, cześć!